Mamy to, słuchajcie, mamy nowe przecieki, a raczej te starsze, tylko w dobrej jakości. Na tych zdjęciach są parę, jest takich rzeczy, które są dość dziwne. Dzisiaj to sprawdzimy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, bo naprawdę dość ciekawe rzeczy się tutaj wydarzyły, muszę wam powiedzieć. Mamy przecieki takie, że Boom nie robi w ogóle na Twitterze, nie robił, na Instagramie, na swoich innych social media, tylko przecieki były na Discordzie. Ktoś mu prawdopodobnie nitro kupił i dlatego jakby te przecieki są, słuchajcie, udostępnione. Natomiast te przecieki dostaliśmy, jak wam wczoraj pokazywałem, na bardzo słabej jakości. Dzisiaj dzięki jednemu z użytkowników naszego Discorda, panu na Z, on udostępnił mi te nowe przecieki, dzięki czemu będę w stanie, słuchajcie, wam je pokazać troszkę lepszej jakości. I tam jest taka rzecz, która jest dość specyficzna i dzisiaj się nią zajmiemy. Dodatkowo obejrzałem ostatnio teorię Iron Camermana. Ten film znajdziecie na Brod Reaguje 2 i on tam mówił, że prawdopodobnie być może jest dwóch naukowców, więc sprawdzimy sobie też tą teorię, przyjrzymy się jej. No i mam parę pytań, które żebyście na nie odpowiedzieli, bo to jest dość ciekawe i mnie zastanawia. Na przykład na razie dam takie jedno pytanko i się zastanówcie podczas trwania tego odcinka i napiszcie potem komentarz. Dlaczego sekretny agent chciał, żeby naukowiec został zniszczony, jak wiedział, że przyjdą astrotoalety? Moja koncepcja jest taka, że po prostu naukowiec stał na przeszkodzie temu, żeby kamery czy sojusz zawarł jakieś przymierze ze Skibidi Toilet i to było dlatego musiał jakby zginąć. No ale to czekam na wasze propozycje, bo to jest dość dziwaczne, że mimo wszystko osłabiał. No może dlatego chciał osłabić sojusz i Skibidi Toilet, żeby oni byli na tyle słabi, żeby razem walczyli, nie? No zobaczymy, natomiast zaczniemy od tego przecieku, słuchajcie, przede wszystkim tego nowego. Jak pamiętacie, ja wam udostępniłem ten przeciek w bardzo słabej wersji, przyciemniony. Nie było nic widać. Słuchajcie, z tego co widziałem, to Elita miał ten przeciek jeszcze w lepszej jakości, natomiast tutaj jakość jest w miarę. I co się rzuca w oczy, to to, że to miasto jest mega totalnie rozwalone, a i tak prąd jest w niektórych budynkach. Na przykład tu w tym budynku się świeci światło i tutaj gdzieś w tym. Więc to jest bardzo dziwne i teraz nie wiemy, czy to jest po prostu wina tego, że po prostu to jest wina jakby programu, który renderuje to, czy wina po prostu tej mapy, że w tej mapie, no fajnie by było zobaczyć tę mapę, taką jak wygląda. Myślę, że Boom jak da part 1, to zobaczymy tę mapę i będę mógł wejść do niej, ją zbadać w Garry's Modzie, bo jest naprawdę tutaj dość dziwny szczegół. Być może to po prostu tak jest i to nie jest wina Booma, tylko on to może jego wina, że on to przeoczył i nie zostało to wyłączone, albo to jest celowe działanie i rzeczywiście tak ma być dla fabuły. Być może ktoś tu się ukrywa, albo ktoś tu jest w tych budynkach i dlatego, chociaż to by było też bez sensu, no bo popatrzcie, no jeżeli oni równają wszystko z ziemią, astrotoalety i niszczą wszelkie życie na planecie, no to ktoś by był naprawdę głupi, żeby w nocy świecił światło, no bo to widać <laughs> od razu w nocy, nie? I tam astrotoalety to zniszczą. Więc to jest dziwne, chyba że to jest moment, jak tam się ktoś pojawia, tak? I dlatego jest taka łuna, takie światło się świeci. To jest żółty kolor, nie zielony, więc to raczej nie będzie sekretny agent, więc zastanawia mnie to. I tutaj, czy to ktoś patrzy z budynku w ogóle, ten kameraman? No bo widzicie, to jest wysoko, albo jesteśmy na jakimś wzniesieniu, albo patrzymy z perspektywy jakiegoś budynku, bo to jest o wiele wyżej jakby niż to, co tutaj jest, te budynki niżej, więc wygląda, że ktoś wzniesienia tak bardzo patrzy, więc to jest zastanawiające. Co ciekawe, słuchajcie, jeszcze jest motyw z tym napisem, który tu jest, We ain't here to hurt nobody, i Elite zauważył, Elita, ktoś mu tam doniósł, że to jest związane z piosenką, która jest na YouTubie. Jest to taki remix, zaraz ci wam go pokażę. Słuchajcie, jak widzicie, jest to ta piosenka, która ma prawie 8 milionów wyświetleń, Skibidi Toilet Remix i nie jesteśmy tutaj, żeby kogoś skrzywdzić. Więc jak widzicie, jest to nawiązanie do tekstu tej piosenki, natomiast słuchajcie, wydaje się, że chodzi tutaj, ja myślałem, że to chodzi o jakąś nową rasę czy coś, ale wygląda na to, że w to miejsce tu się uda Tytan Kamera i w to miejsce przylecą też Skibidi Toilet z G-Manem i oni prawdopodobnie uratują Tytana Kamerę. I tu będzie taki początek tego sojuszu, jaki się już potem pojawił, bo to jest ewidentnie retrospekcja, to jest coś, co się stało przed odcinkiem 76, ponieważ jak widzicie, tu jeszcze niebo nie jest totalnie ciemne, tak jak w odcinku 76. Tu już jest noc po prostu. Noc, jest ciemno. Natomiast tutaj, na tym przecieku, to się robi jeszcze jasno i to jest raczej moment, gdzie pojawili się dopiero Astro. To jest ten moment 74 odcinka prawdopodobnie, bo tutaj jeszcze patrzcie, nie jest tak ciemno, robi się takie tak szarawo, nie? Ściemnia się, więc wydaje się, że to chodzi, ten tekst tutaj definitywnie chodzi o to, że pojawi się pierwsze jakby pojednanie, taki zalążek tego i Tytan Kamera zostanie tu uratowany, tak? W ten sposób zostaną zniszczone astrotoalety przez grupę G-Mana, z G-Manem na czele i dzięki temu jakby, mam nadzieję, Tytan Kamera przetrwa. Tylko pytanie, gdzie się Tytan Kamera uda, bo nie widzieliśmy w żadnych informacji, że Tytan Kamera był w bazie kamer. Więc wydaje się, że oni go mogą zabrać do bazy Skibidi Toilet. Pytanie tylko, czy czasem, tak jak mówię, nie dojdzie do połączenia Tytana Kamery z G-Manem, że oni będą jednością. I to mnie zastanawia, no bo Tytan Kamera został bardzo zniszczony i prawdopodobnie zobaczymy tak, że będzie... No, może być tak, że po prostu części Tytana Kamery pójdą do G-Mana i będą jakby taką, jakby jednym takim robotem. No nie wiem, czy tak się stanie, a jak nie, no to może Skibidi Toilet przetransportują Tytana Kamerę do bazy, albo Tytan TV Man przetransportuje do bazy kamer, albo do bazy TV Manów, nie wiem, bo to jest ryzykowne. Pamiętajcie, że baza kamer jest odkryta przez Skibidi Toilet, jest w tym mieście i Astro to równają wszystko z ziemią, więc wydaje mi się, że baza kamer też będzie w ataku, zaatakowana, bo Astro nie wiedzą, gdzie jest baza TV Manów, nie wiedzą, gdzie jest baza Skibidi Toilet, ta nowa, ta druga, i nie wiedzą, gdzie jest baza głośników, a baza kamer została odkryta, więc tutaj jest ryzyko, że może być Tytan Kamera gdzieś indziej przetransportowany po prostu.